Turniej drużynowy rozpoczął Mistrzostwa Polski Młodziczek i Młodzików w tenisie stołowym. Przez trzy dni najlepsi zawodnicy rywalizowali w Dębickim Domu Sportu. Za rakietki chwyciło ponad stu dwudziestu reprezentantów klubów z całego kraju.
Tenis jest to sport dla wielu pokoleń, bo, bo możemy grać w tenisa już od piątego czy szóstego roku życia, a na turniejach oldboyów gościmy zawodników osiemdziesięcioletnich, także to jest to sport, można powiedzieć, na całe życie.
Cieszę się bardzo, że właśnie takie Mistrzostwa Polski odbywają się tutaj w Dębicy. Impreza rangi ogólnopolskiej na pewno promuje miasto i cieszę się, że to są kolejne mistrzostwa. Mieliśmy mistrzostwa w pływaniu, mieliśmy mistrzostwa Polski juniorek, finał, także cieszę się, bo to jest naprawdę darmowa promocja miasta. Wszyscy, którzy przyjechali, zachęcam do zwiedzenia miasta, skorzystania z obiektów sportowych, których mamy tutaj bardzo dużo. W pobliżu mamy oba baseny, które są otwarte dla uczestników. Myślę, że ci uczestnicy spędzą przyjemnie sportowo czas.
Tenis funkcjonuje nie tylko w Głobikowej, ale w całym powiecie dębickim, bo i Brzostek, i Dębica, i Korzeniów, i Latoszyn, i Głobikowa właśnie. Bardzo dużo miejsc, gdzie tenis stołowy jest trenowany, gdzie jest praktykowany przez nauczycieli W F U, przez dyrektorów szkół. Także ja się bardzo cieszę, że ten, ta dyscyplina sportowa jest bardzo popularna w powiecie i tym bardziej się cieszę, że możemy tutaj dołożyć swoją cegiełkę do organizacji właśnie Mistrzostw Polski Młodzików Młodziczek, które odbywają się w Dębicy po raz drugi. Także tylko się cieszyć, że tak, impreza tak dużej rangi po raz kolejny jest organizowana w Dębicy.
Dębica, Podkarpacie y, słynie z tego w, Pols- w Polsce, że zawsze organizują imprezy na bardzo wysokim poziomie i organizacyjnym, i logistycznym, i y, również na wysokim po- o- poziomie sportowym. E, zawsze Dębica po raz drugi e, jest gospodarzem ra- e, imprezy rangi mistrzowskiej. W tym roku spotkamy się z młodzikami, dla których de facto jest to początek takiej drogi sportowej. E, I warunki, warunki w Polsce, e, warunki w Dębicy do organizacji takiej imprezy są bardzo dobre, przez to też Polski Związek zawsze bardzo chętnie i miło e, wspomina i organizuje imprezy tutaj na Podkarpaciu w Dębicy.
Bardzo się cieszę, że możemy uczestniczyć w takim kolejnym ogólnopolskim turnieju młodziczek i młodzików. I to się zaczęło właśnie przez, przy U K S-ie Kępa, gdzie mogliśmy umożliwić młodzieży treningi, ćwiczenia i organizowaliśmy od kilku lat zawody. I dzisiaj bardzo się cieszę, że możemy gościć zawodniczki i zawodników z całej Polski i przyczynić się do tego, że tenis w Polsce zaczyna być coraz bardziej popularny i my mamy też w tym swój udział. Oczywiście U K S Kępa, szkoła numer dziesięć, Stowarzyszenie Dziesiątka, no i oczywiście miasto, na którego obiektach już kolejny raz ten turniej ogólnopolski się odbywa. Nie muszę Chyba podkreślać, że jest to ogromna promocja miasta i duży zaszczyt, że władze tenisa, polskiego tenisa stołowego właśnie w Dębicy chcą organizować te zawody, a my chętnie ich tutaj gościmy i życzymy wszystkiego najlepszego.
Kilkadziesiąt lat temu, można już powiedzieć, pierwsza sekcja, która powstała w Uczniowskim Klubie Sportowym, właśnie była sekcja tenisa stołowego. Przetrwaliśmy lepsze i gorsze czasy i teraz myślę, że święcimy sukcesy organizacyjne na pewno, sportowe również, bo gramy w trzeciej lidze, w kategorii seniorów. Młodzież bardzo mocno napiera na najlepszych zawodników w Podkarpaciu, także myślę, że możemy ten okres uznać za bardzo udany.
Na drużynowe i indywidualne Mistrzostwa Polski Młodzików w tenisie stołowym zaprosili Polski Związek Tenisa Stołowego, Podkarpacki Okręgowy Związek Tenisa Stołowego oraz Uczniowski Klub Sportowy Kępa Dębica. Patronat nad imprezą objął wicestarosta powiatu dębickiego Adam Pieniążek oraz burmistrz miasta Dębica Mariusz Szewczyk.